Prezentowana mikrokamera to przykład zastosowania najnowszej technologii i miniaturyzacji. Połączenie mikrokamery z urządzeniem codziennego użytku umożliwia rejestrację obrazu, wykonywanie zdjęć oraz nagrywanie dźwięku bez ryzyka zdemaskowania. Na pierwszy rzut oka urządzenie nie wzbudza żadnych podejrzeń. Jeśli jednak przyjrzymy się bliżej, zauważymy obiektyw kamery. Obsługa funkcji detektywistycznych odbywa się za pomocą zaledwie dwóch przycisków funkcyjnych A i B, a o wybranej opcji poinformuje ukryta dioda. Dostęp do zarejestrowanych danych uzyskujemy, podłączając urządzenie do komputera za pomocą kabla U S B. Po podłączeniu mikrokamera zachowuje się jak standardowy pendrive. Urządzenie można ładować za pomocą ładowarki bądź podczas podłączenia do komputera.